Cześć widzowie, wyobraźcie sobie, że gracie na Megadropie, czyli na trybie, na którym jest sto procent na bloki diamentów, żelaza, no dosłownie na wszystko. Ale jesteście tak bogaci, że macie cały Ender Chest kluczy. No dobra, może prawie cały. Ja właśnie dzisiaj będę takim właśnie graczem, widzowie, bo gram oczywiście na king m c kropka p l, czyli na moim serwerze. A ty, widzu, pamiętaj, żeby zostawić lajka, no i oczywiście subskrypcję na kanale, no bo to jest bardzo ważne. A jeśli chcesz wygrać rangę na nową edycję, to właśnie tego trybu, czyli megadrop, napisz w komentarzu swój nick z Minecrafta, gwarantuję, że bardzo warto. No i w sumie na tym trybie każdy ma V I P a. Jak nie uda ci się wygrać lepszej rangi, no to i tak stary wbij na serwer, będziesz miał V I P a za darmo, więc no nie ma co, e, wbijaj. Widzowie, tryb megadrop to jest taki tryb, na którym macie gildię, nie? W sensie wiecie, zakładacie z, kubo- z ziomeczkami kuboidy, robicie super bazy, jesteście bezpieczni i tak dalej i tak dalej. E, ja w dzisiejszym odcinku będę chciał spróbować dołączyć do jakiejś gildii, powiedzieć im, że siema, jestem bogaty, mogę wam dać klucze czy coś i zobaczę, czy jak to, że jestem bogaty, w sensie, że mam klucze, to znaczy to, że znajdę szybciej kolegów, czy będzie trudniej. Zobaczymy, widzowie. Więc na sam początek wydaje mi się, że przydałoby mi się dużo itemków, to sobie możemy wszystko wyrzucić. Wydaje mi się, że weźmiemy sobie staka jakichś kluczyków legendarnych i otworzymy skrzyneczki. Nie wiem, otworzę tak troszeczkę tego, żeby głównie zdobyć y, tylko i wyłącznie zbroję, no bo wydaje mi się, że to jest najważniejsze. Y, koksy, refile, no to to tak najmniej ważne, ale no całe, cała zbroja jest taka, wiecie, no kurde, bez zbroi, no nie da rady. Tutaj jakiś ziomal mi pisze, a, żebym tego klucze im dał, a, bo zapomniałem, że to się na, y, pokazuje, kurde, na tym, na czacie. Witam od przodu, w ogóle pisze Bogacz King M C, pozdro YouTube, kurde. Mogłem w sumie zmienić, widzowie, y, nick z ostatniego odcinka, ale no miejmy nadzieję, że to nie popsuje filmu, dobra? Miejmy nadzieję, że to nic nie zmieni, że i tak znajdziemy jakąś gildię, że będą mnie lubili, yy, nie patrząc na to, że mam w ogóle, kurde, klucze, ale patrząc na to, widzowie, co tutaj się dzieje, to jest lekka patologia, nie będę mówił, że nie. Bardzo dużo ludzi yy, za mną zaczęło tutaj biegać, liczą na to, że coś dostaną. Dobra, widzowie, mam trzy sety, tyle mi raczej wystarczy, ja idę sobie ogarnąć, nie wiem, kill off, emeraldy, tak, emeraldy potrzebujemy na efekty, no bo jak ktoś nie wie, no to zaraz wam powiem mniej więcej, o co chodzi w tym trybie, chociaż wydaje mi się, że każdy, ależ to każdy grał chociaż raz w życiu na y, trybie typu megadrop. Dobra, na slash drop musimy sobie odpalić oczywiście, no co, emeraldy, no i perły, no bo to jest tak naprawdę najważniejsze. Ile jest pięćdziesiąt procent na blok emeraldów, więc naprawdę bardzo ich dużo leci, a emeraldy są po to tylko i wyłącznie, żebyśmy mogli sobie efekty odpalać, yy, typu wiecie, strength i speed, żebyśmy się mogli, kurde, lepiej bić. A do osób, które będą zaczynać właśnie w poniedziałek na nowym, na nowej edycji, no to pamiętajcie, że jest komenda slash nagroda. Na tą, na komendzie slash nagroda macie do odebrania darmowe skrzyneczki, więc kurde, korzystajcie z tego, no bo jak za darmo, no to trzeba. Więc co ja, widzowie, ja szybko muszę to wykopać sobie. Śmieszna sytuacja, bo widziałem, że jakiś Tobisz sobie biega po mapie, o tutaj, i napisałem do niego, czy mnie doda do gildii. Totalnie nie odpisywał, zaraz zobaczycie, pisałem, to dodasz do gildii, dodasz do gildii, on nic. I napisałem, że dam mu sześćdziesiąt cztery legendarne klucze, jak mnie doda. I powiedział, pokaż, czy masz. No ja mu pokażę, bo ja mam sześćdziesiąt cztery. O, zobacz, zobacz, stary, mam sześćdziesiąt cztery klucze i niech mnie doda. Chodź, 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 chodź tutaj, Tobisz, ja mu może to dam. On powiedział, że jak mu to dam, to on mi doda do gildii wtedy, więc widzowie, robimy test. Dajemy mu sześćdziesiąt cztery legendarne klucze, jeśli mi nie doda i mnie oszuka, yy, nie wiem, loguję się na konto administratora i robimy mu totalny kurde łomot, powiemy, że zrobił bardzo źle i musi dostać karę. M S G Tobisz, ale dodasz na sto procent. Napiszę, ale dodasz na sto procent, potem y, dodam, że właścicielem serwera jest y, mój kuzyn, przez uzwykłe napiszę, więc, o kurde, widzowie, no to tak brzmi legitnie. Zobaczę, czy to nie fake, on napisał. Ale jak będą prawdziwe, to dodasz, bo jak mnie okłamiesz, y, dam ci bana. Tak mu napiszę. <laughs> Ciekawe, co Tobisz ma w bani. Zobaczcie, widzowie, na tego zioma, czy on może tutaj, nie wiem, yy, mnie oszukać? Wygląda na takiego troszeczkę z kamera. Chociaż ranking ma taki, można by rzec, początkujący. Napisał, okej, dobra, daję mu sześćdziesiąt cztery legendarne klucze i zobaczymy, czy mnie yy, doda do gildii. Okej, dostał te kluczyki i czy coś napisze, czy będę miał zaproszenie do gildii? Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że mnie doda, szczerze. No bo ja mu dałem pierwszy, widzowie, czemu miałby mi nie dodać? Tobisz, dawaj. Dodasz? Napiszę jeszcze raz, dodasz do gildii? Ej, nic się nie dzieje ogólnie, nie? Dolacz sześć dziewięć sześć dziewięć. Nie mam zaproszenia do tej gildii. Dobra, dodam cię tylko za kilka dni, bo ja nie jestem szefem, ale dogadam się z nim, że macie dodać? Eee, to oddaj klucze. Oddaj klucze. Niech odda mi klucze w takim razie, że on nie jest on, bo widzowie, on nie jest właścicielem gildii. Dopiero teraz to jakby skojarzyłem. W sensie, no nie wiedziałem o tym. Myślałem, że... Ale ty masz rangę. Oddaj klucze, bo mnie nie dodałeś. A za kilka dni będzie stary nowa edycja, więc tym bardziej już mnie nie dodał. Niech odda mi teraz klucze. Ciekawe, widzowie, czy będzie fair. Obiecuję, że jak cię nie doda za kilka dni, to oddam ci dwa tyle? Nie, oddaj teraz. Ja ch- oddaj teraz. Ja chciałem teraz do gildii. M S G Tobisz. Dobra, widzowie, nie, ma, nie bawię się tutaj z nim już. Yy, albo oddajesz, albo masz bana, nie? Tak mu po prostu napiszę, bo ja się z nim tutaj po prostu cyckam jak z dzieckiem, widzowie. Chłop mnie oszukał, zobaczcie, jak perfidnie, mówił, że mnie doda, nagle teraz mówi, że on nie ma permisji. Zabrał mi staka legendarnych kluczy, niech mi to oddaje. Dobra, widzowie, on teraz zaczyna uciekać w ogóle chyba, więc ja się chyba przeloguję po prostu na konto właściciela i go bierzemy na jakiegoś Discorda i powiem, czemu mnie oszukał. Dobra, widzowie, tepnąłem go i zobaczymy, co tutaj powie Tobisz. Halo, Tobisz. Ej, widzowie, uderzyłem go, on ma chyba laga. Jak on zginie na lagu, to będą niezłe jaja, chciałem powiedzieć. O ja pierdzielę. Nie wiem, dobra, widzowie, nie wiem, co się stało w tym momencie. Tobisz dostał laga w momencie, kiedy go tepałem do siebie. Yy, moim zdaniem on gdzieś schował te klucze, bo on tych kluczy nie miał przy sobie, jak widzieliśmy. I wydaje mi się, że no i tak tutaj zyskał bardzo, ale nie, ja chcę dołączyć do jakiejś gildii. Ta, zobaczcie Tobisza, widzowie, zobaczcie, co Tobisz robi. Otwiera sobie milion kluczyków, wszystkiego. Aj, ty Tobisz, oszuście najgorszy. Zobaczcie, widzowie, stak kluczy sobie otworzył, tak ona strzała. Nieżywy Tobisz tutaj. Ajajaj, ajajaj. Moim zdaniem tutaj banicja powinna być, ale no trudno. Ja chcę dołączyć do jakiejś gildii, widzowie. Yy, kto mnie doda do gildii? Napiszcie po prostu na czacie i zobaczymy, czy ktoś mnie doda tak o po prostu, czy nie doda. O, zostałem zaproszenie do gildii Dead. Dolacz Dead. Dołączyłem. Idę na bazę, widzowie. Idę na bazę zobaczyć, co tam się dzieje w ogóle. Czy zostanę zabity, czy nie zostanę zabity, czy poznam jakichś kolegów? Zobaczymy, czy mają jakiś kuboid. Ej, mają jakiś... Ej, Pawcio co robi? Ej, zobaczcie, co Pawcio zrobił, widzowie. Dobra, ja potrzebuję, kurde, kupić te efekty. Potrzebuję kupić efekty Strange'a i my się możemy bić. Tylko dlaczego tak się to stało, że ja zostałem dodany i on mi robi od razu oszusta? On ma w ogóle jakieś lagi internetu. Zobaczcie, co on robi. Tylko czy ja jestem w tej gildii? Tak, o nie, ja nie jestem w tej gildii. On mnie od razu z tej gildii, widzowie, wyrzucił. On mnie od razu z tej gildii wyrzucił. Tylko pytanie jest jedno, dlaczego On nie dostaje ode mnie damage'a. Ja mam mieczyk naprawdę mocny, mam naprawdę mocne itemy, a on nie dostaje ode mnie damage'a. Nie potrafię tego za bardzo zrozumieć. Chociaż jabłko jedne, jednego refila zjadł, ja zjadłem już dwa koksy, on tepnął kolegę, tepnął kolegę. Ja pierdzielę, nie wiem, czy wy to widzieliście. Chyba mi się uda ogólnie uciec stąd. Tak, udało mi się, zobaczcie to, widzieliście tą sztuczkę? Ogólnie się dzieje coś takiego w Minecrafcie, że jak rzucicie perłę, tak pod róg, w sensie w rogu, nie? To możecie przechodzić przez ścianę i w tym sposobem właśnie udało mi się uciec. Tylko ta ich gildia jest lekko, kurde, wam powiem, że nieciekawa. Widziałem, że tu są stoniarki, tak właśnie myślałem, że mają takiego trapa. W sensie kuboid mają bardzo dobrze zrobiony. Mają bardzo fajny kuboid, to im trzeba przyznać. Tylko czy ja mogę im jakoś uciec? Wydaje mi się, że tak średnio. Liczyłem na to, że mają y, drzewkarkę po prostu, widzowie. Ale no klepa dwa na jeden, zbyt dużo zrobić raczej nie możemy. jeden na jeden wydaje mi się, że jeszcze by mi się udało kogoś tutaj zabić, ale dwa na jeden, no jest to bardzo, ależ to bardzo ciężkie do wykonania. Tym bardziej, że on tutaj biega po prostu, żeby mnie zrzucić do tego kobla, a ja nie mam zamiaru się tak bawić. Oj, widzowie, zostaliśmy oszukani, zostaliśmy oszukani, no niestety. Gildia Dead, opuściłem ich teren, więc tym bardziej tak naprawdę mógłbym sobie teraz na spokojnie uciec. Ja będę raczej uciekał po prostu tak przed siebie. Plus jest taki sposób, że jak są stoniarki, to możecie sobie kopać i dropią wam perełki ślicznie, więc ja mam kolejne perły. Oni rzucają te perły za mną. Jaki pościg się tu zrobił w ogóle? Czy ja rzuciłem perłę w drzewo? Nie, uciekłem już im chyba. Miejmy taką nadzieję. Dobra, jestem spokojny, ale widzę wiadomość, widzowie, że Payvlix pisze, za ile sprzedasz seta. Ja do niego napiszę, że jak mnie doda na, do gildii, to ja mu dam za darmo y, stack legendarnych kluczy, więc wydaje mi się, że no chciałbym znaleźć, kurczę, gildię jakąś. Chciałbym mieć kolegów, widzowie. A ja zostaję tutaj oszukiwany. Jeden ziomal mnie dodał, to chcieli mnie zabić, drugi mnie oszukał. Naprawdę. Dobra, widzowie, pisałem sobie chwilę tam z tymi ziomeczkami z Gildii Gang, no i wyszło tak, że mnie dodali i mam im dać po prostu staka kluczy i zobaczymy, widzowie, czy zostanę tutaj mile przyjęty. Ja im, kurde, grzecznie tutaj daję wszystko, pięknie. Dołączamy do jej gildii, idziemy sobie na slash bazę i powiedziałem, że jak, mnie, jak ich oszukam, mogą mnie zabić. E, ja te legendarne kluczyki mam, no i mam nadzieję, że kurde, no nie zostanę zabity. O, siemanko, siemanko panowie. Jest ich tutaj w ogóle trzech, ej, dobra, dobra. E, piesek mnie dodał, to jest li- lider gildii, dam mu te kluczyki i zobaczymy, czy zostanę tutaj przyjęty normalnie, czy zostanę y, zabity. Zapytam się, mogę sobie zrobić pokój? No bo ogólnie na takich kuboidach się robi pokoje zawsze, nie? Żeby mieć tam swoje stoniarki czy coś. O, powiedzieli, że mogę sobie zrobić pokój, więc ja chyba idę sobie na dół. Tak, jest tutaj ładne zejście. Ej, w ogóle chyba fajny kuboid, a nie, na tym się kończy. Ale nie wiem, gdzie jest tego, nie wiem, gdzie są pokoje. Ej, oni teraz robią jakąś awanturę, że miał być stack, ja dałem staka klucza, a o co tu chodzi? Oni tutaj piszą, że w ogóle oni jeszcze budują tą gildię. Okej, dobra, oni cały czas budują gildię. I to jest ich taki wstępny kuboid, rozumiem, rozumiem. Zapytam się, czy mają Discorda czy coś. Ciekawe, czy oni gdzieś gadają. Aha, Pavlix opuścił gildię. Dlaczego on opuścił gildię teraz? Dobra, to my się bijemy, jak gościu opuścił gildię, to ja mogę mu łomot spuścić chyba, nie? No nie wiem, myślałem, że on chyba jakiegoś oszusta im robi, czy coś w tym stylu.
Oj kurde, problemy, problemy, problemy dość duże. Jemy sobie koksa, żeby mieć fire aspect, znaczy fire resistance. Szybciuteńko, koksik zjedzony. Ej, jaki ja dostaję łomot od niego. Ja mam w ogóle diamentowy mieczyk, a nie nederytowy. To jest też minus dla mnie. Gram w ogóle, widzowie, na jakimś dziwnym kliencie w Minecrafcie, bo mam jakiś serwer klienta i powiem wam, że ten klient jest taki, kurde, dziwny. Mam na nim, nie mam na nim żadnej płynności, naprawdę, bardzo dziwnie ten Minecraft chodzi na nim. Po prostu szukałem jakiegoś klienta non premium i ten serwer taki najład-, najładniejszy mi się wydawał, ale kurde, jednak jest taki sobie. Ej, ten gościu jest naprawdę dobry, widzowie, to jest kurde problem, albo, albo on jakoś na cheatach jest na jakimś, nie no, raczej nie jest na cheatach, ale powiem wam, widzowie, że mocno mnie bije. Też nie mam swoich ustawień, na przykład ja czuję już ogromną różnicę, że na tym kliencie mam włączonego Dynamic F O V-a. Na swoim normalnym kliencie jak gram, tego Dynamic F O V-a nie mam włączonego i jest ogromna różnica w grze. Dobra, na moim teksturpaku już widzę, że mu powoli bania pada, bo kolor zbroi się zmienia na czerwony. Nie, jak chcecie tego teksturpaka, to serio, jest w opisie mój Discord, yy, na Discordzie, na kanale do pobrania, można sobie go pobrać ładnie i wydaje mi się, że on będzie kurde uciekał. A nie, po prostu zmienił sobie seta, okej, tak też można. Tak się bije z tym gościem kilka minut, widzowie, i doszedłem do takiego wniosku, gdzie jest moja gildia w ogóle? W sensie, dobrze, taki jest plus, że oni mnie jeszcze nie wyrzucili z tej gildii, więc raczej chyba oni naprawdę mnie zostawią w gildii gang. Jeśli to jest prawda, no to bardzo miło z ich strony. Ten ziomal zaraz będzie uciekał, widzowie, ja już to czuję, że on tutaj będzie po prostu uciekał mi i najprawdopodobniej mi po prostu ucieknie, bo na takim trybie jak megadrop jest bardzo łatwo uciec. Może jakbyśmy byli w jakichś podziemiach czy coś, no to raczej by szans nie miał, ale tak to jak teraz sobie po prostu tutaj biegamy tak o, no to na pewno mi kurde ucieknie. No zobaczcie, w ogóle tym bardziej, po prostu kupił sobie jump boosta i, i buduje się do samej góry. No to w ten sposób, no po prostu na pewno mi ucieknie. Ja go tam mogę strzelać z łuku, ale ma seta nederytowego i po prostu nic się nie stanie, tym bardziej, że ma osiem serc. No, no szkoda, no dobra, niepotrzebnie się z nim biłem, dużo czasu po prostu straciłem. O, piszą do mnie bogacz, co? Ale mam pseudonim miły. Napisał baza, idę na bazę. Skąd ty to miałeś? Nam Bóg na kopiowanie. Dobra, chcą, żebym poszedł na bazę, widzowie, idę tam. Zobaczymy, co mi zrobią. A skopiujesz mi? Mogę wam skop- skopiować, jak dacie mi killa, bo mam mało rankingu. Staka kluczy dam za killa. Ciekawe, czy się dadzą przekupić, widzowie. Ok, ale ty pierwszy. Twoja strata. Mam całego E C w kluczach. Ej, chciałem napisać twoja strata, a napisałem twoja stara. Przepraszam. Jak dasz się zabić, dam dwa staki kluczy. Ej, naprawdę, nie, niektórych da się zabić. Po prostu tyle i dostaną dwa staki kluczy. Pokaż, że masz. Mam całe E C. Chłopaki, jak tu stępią w ogóle? Daj trzydzieści dwa, daj trzydzieści dwa. Ej, dobra widzowie, on na, naprawdę mi się daje zabić, więc go zabiłem i stracił sto dwadzieścia sześć rankingu w ogóle. Ale jak mu powiedziałem, że jak, go, jak da się zabić, dam mu dwa staki, więc będę jak najbardziej fair. Yy, więc idziemy teraz na bazę, damy mu te klucze i na pewno będzie yy, zadowolony. Idę na bazę, dam ci te klucze. Więc widzowie, mówię, przypomnę, yy, dwudziesta, znaczy tego, poniedziałek, naprawdę osiemnasta zero zero, nowa edycja trybu megadrop jeden szesnaście. Wydaje mi się, że naprawdę warto wbić. Yy, wydaje mi się, że naprawdę będzie spoko, no bo ta edycja trwała dwa miesiące, no to jest bardzo duży wynik i po prostu trzeba odświeżyć sobie edycję, nie? Dobra, ja obiecałem mu, że mu damy, więc niech tutaj idzie ze mną, chodź, chodź, chodź. Ciekawe, czy ten kolega będzie mu chciał podbierać. Idź, niech sobie idzie. Ja mu rzucam te klucze i czy dostanie? Dostał, dostał. Ale zobaczcie, jak od razu chciał mu zabrać ten piesek. I co, podziękuję czy coś? Jak mi napisze dzięki czy coś, to ten.
Napisał dał X D. Dobra, widzę, w ogóle ten megadrop taki stan umysłu. Bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, widzimy się w następnych filmach, na razie i siema.